Ewangelia według świętego Łukasza. A on podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was z powodu Syna Człowieczego, podadzą w pogardę wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
I poprosimy o konferencję. Duchu Święty, prosimy Cię, namaszczaj serce i usta Ojca Krzysztofa, żeby wszystko, co mówił, mówił z Twojego ducha. I otwieraj nasze uszy, Duchu Święty, na to, żebyśmy usłyszeli to, co chcesz do nas powiedzieć. Prosimy Cię, Duchu Święty.
Prosimy Cię, Duchu Święty.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie będę powtarzał już tego, co było na mszy świętej. Błogosławieństwa są wielkimi słowami pocieszenia i są dla nas streszczeniem Ewangelii. Odrywają nas od szczęścia tylko na dzisiaj, a ofiarują szczęście, które nigdy nie ustanie. Nie można go kupić ani wypracować. Można je tylko otrzymać w darze. Dlatego pierwszymi błogosławionymi są ubodzy. To słowo po polsku ma bardzo głębokie znaczenie. Ubogi, czyli ktoś, kto jest u Boga, przy Nim. W Nim znajduje całe bogactwo i oparcie.
Ubodzy to potrzebujący, zależni od innych. Ich szczęście nie polega na tym, że są doskonali czy lepsi od innych, ale na tym, że Bóg przychodzi im z pomocą i bierze ich w obronę. Człowiek głodny, to jest drugie błogosławieństwo, jest spragniony, nienasycony, cierpi z powodu braku potrzebnych rzeczy. Może często nie cierpimy głodu materialnego, jak ludzie bezdomni lub dotknięci klęską suszy, ale doświadczamy głodu solidarności, troski czy zwykłego zainteresowania. Płacz jest wyrazem smutku z powodu złych rzeczy, jakie spadają na dobrych ludzi. Bardzo oczyszczający jest płacz z powodu własnych grzechów lub płacz nad tymi, którzy na własne życzenie marnują swoje życie. Takie łzy ocaliły wielu ludzi. Płacz wyraża współczucie z bólem innych, którego nie można się pozbyć. Ukazuje czasami bezradność, kiedy nie można skutecznie pomóc. Pan Jezus mówi również, że źródłem błogosławieństwa może być też nienawiść, odrzucenie, wykluczenie, pogarda, utrata dobrego imienia. Słyszymy, że znosząc to wszystko jesteśmy błogosławieni i że jest to powód do radości, bo wielka jest nasza nagroda w niebie. Może to wszystko brzmi nieco dziwnie. Nagroda za nędzę, głód, płacz i zszarganą opinię. Często przecież stan, w jakim znajdują się ludzie, jest też wynikiem ich własnych błędów. Czy za to mają być nagrodzeni? I kluczem, moi drodzy, są tutaj słowa z powodu Syna Człowieczego. Samo ubóstwo, brak, smutek czy upokorzenie Nie są powodem do chwały, podobnie jak powodem do ukarania nie są zamożność, sytość, zadowolenie czy akceptacja otoczenia. Chodzi o gotowość utraty tego wszystkiego, jeśli tego wymagałaby wierność Chrystusowi. Ci, którzy szczerze idą za Nim, zawsze tej straty w jakiś sposób doświadczają i wtedy stają się uczestnikami błogosławieństwa. Przeciwieństwem błogosławieństw jest wypowiedziane kilkakrotnie przez Pana Jezusa biada. To słowa skierowane do bogatych, sytych, zadowolonych i próżnych. Ich nieszczęście polega na życiu w zakłamaniu. Łudzą się bowiem posiadaniem wszystkiego, przez co pozostają zamknięci na prawdziwe dary z góry. Nie bójmy się również zmierzyć z tymi twardymi słowami biada, bo jest taka pokusa, żeby myśleć, że one nas nie dotyczą, że są skierowane do innych, do tych, którzy żyją tak, jakby Pan Bóg nie istniał. Tu nie chodzi o proste odrzucenie bogactwa, uznania, radości czy sytości. Chodzi o to, że oddając im władzę nad swoim życiem, odsuwamy się od Boga. A nie ma większego nieszczęścia dla człowieka, niż oddzielić się od Niego, odejść od Niego. Dlatego słyszymy słowa biada. Biada w bogactwie nie zawiera się w samym posiadaniu, ale w tym, że często pieniądze i rzeczy zaczynają nas posiadać. Rośnie wtedy poczucie samowystarczalności i niezależności od Boga. Pieniądze same w sobie są dobre. W sytuacji jednak, kiedy powodują odejście od Boga, zanik wrażliwości na Jego obecność i działanie mogą być dla człowieka przyczyną zguby. To jest stała prawidłowość, ja często to powtarzam. Im większy dobrobyt, tym dalej od Boga. Taka jest zależność, nie ma innej możliwości.
Wydaje się, że wszystko, i to jest bardzo charakterystyczne, że często widzimy, jak zachowują się ludzie, którzy mają duże pieniądze. Wydaje im się, że wszystko im wolno, że są panami świata. Ale kiedy oddają pieniądzom władzę nad sobą, tracą prawdziwego Boga i smak życia oraz człowieczeństwa. Czerpiąc też namiastkę pociechy z rzeczy materialnych, rozmijają się z prawdziwą pociechą. Również na nią nie liczą, ponieważ obniżyli poziom swoich pragnień. Ludzie syci czują się spełnieni w konsumpcji, w używaniu życia, w dogadzaniu sobie. Tym wszystkim zaspokajają swoje aspiracje. To sprawia, że nie widzą potrzeb innych, tracą wrażliwość na ludzką biedę i krzywdę. Ludzie syci są samowystarczalni, niezależni. Zapychają też pustkę życiową. Sytość jest źródłem bezruchu, stagnacji, ociężałości i fałszywego spokoju. Pan Jezus też mówi te słowa na temat śmiechu. Wiemy, że śmiech jest oznaką zdrowia i pogody ducha. Poczucie humoru to wspaniały dar, który można rozweselać innych i dawać im wytchnienie. Nie o taki śmiech chodzi. Pan Jezus występuje przeciwko śmiechowi, który jest szyderstwem i kpiną z ludzi oraz z wartości, które wyznają. Śmiech nie może być wyrazem pogardy dla człowieka. Nie może się karmić poniżaniem innych. I wreszcie Pan Jezus przestrzega przed szukaniem uznania za wszelką cenę. No wiemy na co dzień, jak to pompowanie próżnej chwały budzi wciąż nowych celebrytów, którzy chwalą się tym, czego się powinni wstydzić i występują jako eksperci w każdej dziedzinie.
Długa jest lista fałszywych proroków, którzy mówią jedynie to, co inni chcą usłyszeć i co schlebia ich gustom. Strzeżmy się szukania takiego uznania i obdarzania nim innych ludzi. W sumie te słowo biada jest wielkim wyrazem troski Pana Boga, byśmy nie marnowali swojego życia. To nie chodzi o jakiś kategoryczny sąd, który związany jest z odrzuceniem. Tutaj bardziej chodzi o to, że narażamy się na utratę tego, co jest najwspanialsze. Te słowa biada to jest wołanie miłości, wzywającej do opamiętania i przemiany. Na pewno dobrze nam zrobi, jeśli również te słowa usłyszymy. Czasami się wydaje, że nas dotyczy tylko pierwsza część błogosławieństw, że jesteśmy, można powiedzieć, w tej grupie uprzywilejowanej, która jest pocieszana przez Boga, również w różnych sytuacjach trudnych swojego życia. Ale jesteśmy też adresatami tej drugiej części. I dobrze też tę drugą część odnieść do swojego życia. Na pewno nam to bardzo dobrze zrobi. Amen.